Dzień dobry, dzisiaj chcę zaprezentować test mikrofonów i zawartość paczki od WaldekDudzinski. Teraz mówię przez mikrofon w kamerce Webcam 200, a następnie wbudowany mikrofon w smartfona LG G6. Później podłączę się przez Bluetooth słuchawkami MarWasTechnology BUDS, a do końca już zostanie mikrofon Zalman ZM-MIC1. W produkcji jest film z ostatniego live'a na temat nowego bioreaktora. A teraz czas na intro, w którym w obrazkowy sposób pokazuję etapy powstawania biogazu.
Dobra, halo, halo, halo. Jest 89%. Słuchaweczki. Zobaczymy. Dobrze. Jest pokazane. Tak jest. T17. Dobrze, mam tą i zobaczymy, jak mnie słychać. Choć musiałbym wejść dopiero na przeglądarkę. Tak fajnie, pięknie, ładnie. Tu mam. Dobrze. Jak mnie słychać? Czy mnie słychać, czy mnie nie słychać? No to wydaje mi się, że jest dość. Podłączyłem inne słuchawki i teraz po prostu muszę wyłączyć. No i otwieramy paczkę. Zobaczymy, co tam w środku. Ale to jest chyba dobrze. Dobra. No to dalej. Dzięki niemu będę wiedział, jaka jest temperatura w bioreaktorach. No i będziemy sterować mniej więcej temperaturą, tak żeby mniej więcej była stała, nie? Także powinno być wszystko elegancko. Sonoff jest.
A tu mam takie gniazdko. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Smart, które będzie liczyć energię, jaka była, nie? Zużyta, no i po prostu wtedy będę wiedział, ile było włożone do tego, ile się podniosło i no ile gazu wyjdzie, nie? Także na to jestem przygotowany. Następnie są słuchawki. Bardzo fajne, wygodne słuchawki. Razery. To jest Razer. Później zobaczę sobie, jak w nich słychać. Był taki mały problem, że po prostu no kabel się urwał i w sensie tutaj był sterowanie głosem, jako głośnością słuchawek i mikrofonem. Także kolega mi Waldek naprawił. No i później zobaczę, jak one wyszły. Także kolega Waldek sprawdził moje dyski, które były jakieś tam w lepszym bądź gorszym stanie. Jakieś stare, no ale później będę sprawdzał. A tutaj mam moją przejściówkę, dzięki której można po prostu sprawdzać takie dyski poza komputerem, nie? Tu jest nowy zasilacz, bo niestety stary żem sfajczył. Jak koledze ze wsi sprawdzałem, no to po prostu niestety, ale się sfajczył. No i kolega wziął, naprawił, odesłał, a tutaj jest ten wejście do komputera.
Dziękuję za dzisiaj. Supli będzie osobny film. Dziękuję za dzisiaj. Supli będzie osobny film.